No ale dobra, no to obczajmy. Obczajmy teraz po kolei, o czym my mówimy. Mówimy o setach z pierwszego rajdu w Dragonflight, o transmogach z pierwszego rajdu. Gdzie z tego, co widzę, cały czas jest trzymana jakby to myślenie ze strony Blizzarda od 9.2 zapoczątkowane, że powrócono do klasowych transmogów, natomiast jednak trzymają się tego, żeby to były klasowe, ale jednak żeby były w klimacie danego rajdu, nie? No i pierwszy to jest magowy. Primalist. Fajny. Fajny, ten mi się podoba. To jest spoko. Tak? Znaczy, trochę chyba taka ten kształt tej wewnętrznej jakby głowy, troszkę może dziwny, ale... A, czekajcie, byłem w ogóle za zbyt to... Pamiętam po czym, mam zbyt duży mam ten, zbyt dużą przeglądarkę, so fucking big. Mi się podoba Mag, szczerze powiedziawszy. Słabe tier sety, zero class identity, porównać z setami z Antorusu to bieda. No ale właśnie o to chodzi, że oni się tutaj trzymają tego, że wiesz, że to ma być... Antorus, na przykład sety z Antorusa były fajne, ale nie były w klimacie rajdu, umówmy się, nie? No dobra, Mag mi się moim zdaniem jest całkiem spoko. Demon Hunter. Demon Huntera to mogliby pokazywać moim zdaniem po prostu na elfach. Też fajne. Nie ma innych kolorów, nie? Znaczy, bo możemy zakładać też, że będą inne kolory, bo to kolory moim zdaniem to był na przykład jakby pies pogrzebany, jak chodziło o sety z 9.2. Wiele z nich było bardzo fajnych, ale po prostu nie było fajnych dla danej klasy, ale nie dlatego, że były źle zaprojektowane, tylko po prostu miały niepasujący bardzo kolor. A tutaj widzę, że kontynuują raczej jakby to, że jakby z tego tieru, w sensie, wiecie, z normala będzie pewnie ten kolor, z heroika wszyscy będą mieli, nie wiem, tam czerwony i tak dalej. Mi się wydaje, że to jest błąd, który oni popełniają. Mi się wydaje, że powinni jakby kolory to powinni dopasowywać jakby tak klasowo bardziej, żeby to po prostu miało sens, nie? Nie, że wiecie, że tam, nie wiem, Demon Hunter ma złote sety i tak dalej, nie? Jakby, tak, no ale tak mi się wydaje. Jak ktoś postawił, ktoś zrobił net, właśnie przekolorował te sety z 9.2, to od razu lepiej wyglądały. No ale w każdym razie ten set uważam, że jest fajny akurat. Póki co mi się podobają. Demon Huntera też uważam, że jest fajny. Death Knight Primalist Class Set. Primalist Class Set. Ale czekajcie, ale to jest jakby to, tutaj się kończy jakby głowa i to jest taka jakby przerwa? Fajny. Fajny, choć zaczynam dostrzegać to, co też słyszałem już o tych setach, że ludzie mają wrażenie, że one się niczym pomiędzy sobą nie różnią, bo są po prostu tak strasznie podobne dla każdej klasy. Ale ten jest zajebisty. Ten nawet bym... Tamte były fajne, ten jest zajebisty. Ten mi się bardzo podoba. Ten jest naprawdę bardzo fajny.
Nie, ten mi się mega podoba. W secie jakoś za mało DK jest. No i właśnie i znowu, nie? Znaczy, bo to właśnie tu w sumie fajnie widać to, co powiedziałem, tak? No bo to jest Death Knight, to musi być Death Knightowe, wiesz, śmierć tego i tak dalej, ale jednak to przede wszystkim musi być, w sensie w myśleniu Blizzarda przynajmniej, utrzymane jakby w konwencji i klimatu jakby rajdu. No i efekt jest taki właśnie, że w zasadzie my widzimy, że to jest Death Knightowe, bo wiemy, że to jest Death Knightowe. Jakby tutaj jest ten taki trochę, nie wiem, tutaj chyba jakieś takie chcieli zrobić, jakieś takie troszkę chyba to czaszkowe czy coś. Ten hełm może taki jakiś taki trochę Death Knight, no ale właśnie no, nie czuć tego Death Knighta. No, prawda, że to jakby tego class identity tutaj nie czuć. Jakby równie dobrze, dajmy na to. Czekajcie, jest na przykład, o, teraz Paladyna w sumie zobaczmy, bo myślę, że to będzie widać. Tak naprawdę równie dobrze pewnie można by obrócić, że to byłby set dla Death Knighta, ten paladyński, a właśnie, jeszcze był Warriorowy, o właśnie, no to wszystkie plate'y zobaczmy. A no właśnie, a tutaj by jakby, a dla Death Knighta byłby ten paladyński i jakby i odwrotnie i nie byłoby za bardzo widać różnicy. Więc trochę moim zdaniem jest to taki w tym sensie problem. Ale raz jeszcze, można byłoby to moim zdaniem rozwiązać tym, żeby kolory dopasowywać jednak pod klasy. I patrzcie, Death Knight, na przykład ten set byłby taki bardziej, wiecie, nie wiem, jakiś tam taki unholy zielony, albo jakiś taki bardziej taki czerwonawy czy coś, no taki Death Knightowy po prostu. I już od razu byłoby o wiele bardziej tego Death Knighta czuć, ale to czekajcie. Dobra, już był najpierw Paladyn, to zobaczmy najpierw Paladyna. Z tego setu, ten set ja akurat widziałem już, w sensie górę przynajmniej widziałem, bo widziałem, że ludzie się trochę nabijali z tego setu. Na concept arcie na pewno wyglądał o wiele lepiej. <laughs> Ale mi się wydaje, że to jest w dużej mierze raz, że kolorystyka znowu, a dwa, że tutaj była ta ciemność jakby w tym hełmie. To jest kwestia, tak, to jest raz, że kwestia koloru. Wyobraźcie sobie, gdyby to było takie żółtowo, takie światłowo paladyńskie. Dokładnie tak jest jak na concept arcie. No to o wiele lepiej by wyglądało. I faktycznie mogliby utrzymać to, żeby tu było ciemne chyba. To by fajniej wyglądało, gdyby tu w środku było ciemne. Ale z drugiej strony nie wydaje mi się, żeby to było jakieś super złe, bo słyszałem, że ludzie się strasznie tego nabijali, że to strasznie okropnie wygląda. Bez przesady, mi się wydaje, że znaczy jest takie... Jest okej. Nie, jest okej moim zdaniem. Ja nie wiem, żeby to było jakoś źle ten... Zresztą umówmy się też, po prostu ta postać ma taki debilny wyraz twarzy, jakby ta konkretnie ten human tutaj, nie? Myślę, że na przykład na innych rasach to może o wiele lepiej już wyglądać. Zasłaniał twarz, tylko Wowhead źle zjebał. Aha! Aha, czyli to generalnie działa, tak? Tylko to Wowhead to źle zrobił. Okej, to ciekawe. Jak rozwiązałbyś problem z różnicą kolorów względem poziomów trudności nowego setu, mniej bardziej czerwony?
Nie. Po prostu bym dał, tak jak było zresztą wcześniej, bym dał po prostu inne wariacje. Przy czym jakby, no nie wiem, tak jak na przykład było na... Bez jakiejś koniecznie określonej, wiesz, że nie wiem, że za Mythika musi być koniecznie jakiś tam kolor, nie? Jakby to można byłoby tak rozdzielić, tak jak po prostu to robili chociażby przy Antorusie, nie? Czyli nie wiem, dajmy na to Death Knight, no to nie wiem, normal to taki zielony, Unholy, Heroic czerwony, a nie wiem, a Mythic to taki jakiś taki frostowy, ale jakiś tam, i może czwarty to jakaś zupełnie inna, niech będzie faktycznie ta wariacja, jakaś taka totalnie z dupy, jakaś, nie wiem, no, nie wiem, żółta czy jakaś tam inna, jakby może być pewien wyjątek od reguły i mi się wydaje, że to jest okej, nie? Jak tak raz jakiś będzie, tylko to raczej jeśli to jest wyjątek, a właśnie, a nie reguła. I na przykład w następnym raid tierze bym zrobił odwrotnie, nie wiem, za Mythika to już byłby z kolei nie tam ten frostowy, ten niebieski, tylko byłby na przykład ten Unholy, nie? Zielony. Wydaje mi się, że to nie ma jakiegoś, wiesz, chociaż tutaj trzeba mieć faktycznie na uwadze to, że mythikowe sety mają inne modele, nie? Więc to ten z Mythika jednak musi być taki jakiś taki lepszy, więc no to, ale raz jeszcze jakby to chyba nie trzeba byłoby tutaj wymyślać koła na nowo, bo kiedyś to po prostu robiono i wydaje mi się, że to jakoś działało. Myślę, że tak będzie kamienny, niebieski, narogalowy i z konceptów. No zobaczymy, nie? Zobaczymy, bo to, no znowu, to jest na przykład koncept, czekajcie, bo my teraz patrzyliśmy cały czas na Paladyna, a jak teraz spojrzymy na Warriora, to też Warriorowy tutaj na concept art, ja nie wiem właśnie, jaki jest kolor na concept arcie, nie wiem, chyba zakładam, że to jest mythikowy, ale nie jestem pewien, szczerze mówiąc. A to zakładam, że to są normalowe te niebieskie. W każdym razie Warriorowy, nie no fajny, no, ja nie wiem, na co ludzie tak narzekają, że są brzydkie te sety. O żadnym z tych setów nie powiedziałbym, że jest jakiś wyjątkowo, że jest jakiś brzydki. W najgorszym razie są po prostu takie okej. Ale rozumiem, jak ludzie mówią, że po prostu, że bardzo podobnie wyglądają, nie? I że nie ma tego rozróżnienia, że o, ta klasa ma to i tu nagle jest coś zupełnie innego, nie? Znowu, ten set równie dobrze mógłby być dla Death Knighta tak naprawdę. No mógłby, jakby i nie byłoby czuć, że ej, nie no, to jest warriorowy set, nie? To tak samo by wyglądało, nie? No ale trudno, no. Więc trzymają się tutaj chyba jednak cały czas tego myślenia z 9.2. Monk Primalist Class Tier Set Models. To jest teraz Monk. Taki ptaszy jakiś taki. Kurde. I znowu Monkom dają te takie te kuleczki na shoulderach. Oni, widzę, że Blizzard bardzo lubi kule dawać Monkom do zbroi. Też spoko uważam. Nie wiem, no naprawdę ja nie uważam, żeby te sety były jakieś specjalnie złe. To nie druid? Nie, to jest Monk.
Ale znowu, ale słuszna w sumie uwaga, że bez tych kulek powiedzmy, to równie dobrze mógłby być druid, nie? I to jest właśnie, i to jest znowu, kurde, to właśnie to, co mówiłem przed chwilą. Wydaje mi się kołnierze kamulce paladyna z tyłu, że nie podobają ci się kołnierze kamulce, kołnierze kamulce. Nie wiem, kurczę, tak, nie, dla mnie to jest okej, tylko znowu, czy to jest paladyńskie, nie? No nie jest, tak naprawdę to średnio to jest paladyn. To jest taka elementowa zbroja z elementami, które chcą próbować, żeby to było trochę bardziej paladyńskie, nie? Tak to trochę bardziej wygląda. Monka hełm do wywalenia i zajebisty? No spoko jest ten hełm. A patrzcie, to jest nawet taka fizyka tego, nie? To jest tego piórka, że co to jest tutaj na górze. Dobra, dalej, priest. O kurde! God damn it! To jest zajebisty set. O kurde, jaki zajebisty. To jest najlepszy. To jest najlepszy z tych, co widzieliśmy póki co. Ten jest absolutnie wow. To jest wyczesany. Jeden z najlepszych setów Priesta, jakie widziałem. O kurde, jaki zajebisty. A jak to na koncept arcie wyglądało? Ej, to centralnie to wygląda lepiej niż na koncept arcie. To jest jedna z tych unikalnych sytuacji, gdzie to moim zdaniem wygląda lepiej niż na koncept arcie. Ale znowu, zwróćcie uwagę na to, zwróćmy tutaj uwagę na to, że tutaj ten kolor pasuje do Priesta. Bardziej. W sensie jakby tu jest ten taki voidowy shadow. Akurat ten kolor się po prostu przypadkiem wpasowywuje w tym momencie, chociaż trochę odeszli w sumie, tak to, trochę skręcili z tego, powiedzmy, co było tutaj troszkę. Ale jednak to po prostu przy Priestie gra i dlatego to też tak fajnie wygląda. Gdyby ten kolor był jakiś taki, nie wiem, zielony, dajmy na to, to od razu to by już nie wyglądało tak fajnie. Więc to kurczę, cały czas jest ten sam problem, ale ten jest zdecydowanie moim zdaniem najlepszy. Priest Shadow kozak. No mega kozak, naprawdę. Póki co najlepszy. Na pierwszy rzut oka bym powiedział, że mage. No tak, to znaczy, przy każdym jest cały czas ten sam problem. Tak, to równie dobrze mógłby być magowy set. Tak, zgadzam się. Tym niemniej zajebisty. Tym niemniej absolutnie przezajebisty. Dobra. Myślę, że ciężko będzie to stopować. Hunter. Fajny. Fajny. Nie, fajny, fajny. Nie mam, nie powiedziałbym jakiś turbo nie wiadomo jaki, ale nie, fajny. Mi się podoba. Mi się osobiście podoba. Ułożył. <laughs> Ułożył. Monk już był? Tak, Monk już był. Monk wygląda w ten sposób. Monk to jest, ma ten dziubek. Nie, moim zdaniem Hunter też jest fajny. Raz jeszcze, ja nie widziałem. Widać, że Hunter akurat? No, trochę. Tak, no to tutaj można było powiedzieć, że to w sumie, ale ja wiem.
Z drugiej strony, no nie wiem, równie, o inaczej, a szaman. To równie dobrze mógłby być szamański set. Moim zdaniem jest ten cały czas ten sam problem. A jak o szamanie mówimy? No szaman to powinien mieć najlepszy, nie? Bo do szamana to ten motyw powinien elementowy najbardziej pasować. Huh. Na pierwszy rzut oka ten hełm mi dziwnie wyglądał. Ale w sumie to zajebisty. Nie, w sumie to fajny. W sumie to fajny, bez cienia wątpliwości. No tak, ale szamana widać bez cienia wątpliwości, dlatego, że to jest motyw szamański. O to chodzi właśnie, jak Bionikle. <laughs> Ale no właśnie o to chodzi, właśnie to jest cały czas ten problem. W sensie to pokazuje to jakby ten problem, o którym to cały czas mówię, nie? Koncept arcie to wyglądało w ten sposób. Spoko, spoko. A ciekawe, że tutaj jest nagle żółty, nie? W sensie to... Ja nie wiem, czy to jest z tego samego tieru co te? Wszystkie tutaj były tym takim niebieskawym kolorze. A ten jest nagle żółty. Nie wiem. I ten też jest nagle żółty. Rogue Primalist Set. Mamy i Rogue'a. To jest fajny moim zdaniem przykład na ten też problem, o którym mówiłem, bo patrzcie, macie sytuację, że macie motyw, wiecie, taki elementowy, taki wiecie, żywiołowy, szamański, jakby motyw przewodni tego rajdu, tak? I macie rogue'a, macie łotrzyka, tak? Wiecie, tam chusta tego, coś tam, nie? Takie bardziej jakby, to są dwa zupełnie sprzeczne motywy. No i taki jest efekt, jak się łączy te sprzeczne motywy. Bo na przykład, dajmy na to, nie wiem, spójrzmy na to, co się dzieje przy rękawicach i przy butach. Te takie wystające, te takie drewna, czy co to jest. To wygląda w sumie, mi się wydaje, to wygląda całkiem spoko. Ale czy to jest rogue'owe? Ja wiem, jakoś tak. Ja nie jestem w stanie powiedzieć, że to jest jakieś złe, bo też z drugiej strony, wiecie, z drugiej strony też można to wszystko spojrzeć w ten sposób, że gdybyśmy cały czas zostawali sety, które czysto się wpisują tylko w fantazję klasową, jakby danej klasy i nic więcej, to w zasadzie byłoby to powtarzalne, nie? A tak to jest chociaż jest ten taki, jak się mieszają jakieś dwa style, jest to na swój sposób unikalne, nie?
Nie wiem, o tym mam mieszane odczucia, powiem szczerze. O Rogue'u mam mieszane odczucia. Nie chcę powiedzieć, że to jest złe, bo podoba mi się parę elementów bardzo, ale to nie jest rogue'owe, nie? Te shouldery. To po prostu nie jest rogue'owe, nie? Ale znowu, jeżeli spojrzysz na to tak, że właśnie, że wiesz, to jest taki oryginalny take, że tak powiem, na Rogue'a, to można to w tym momencie docenić, nie? Natomiast raz jeszcze wydaje mi się, że to jest ta jedna z tych sytuacji, gdzie to pokazuje, że to takie może być, wiecie, jesteś rogue'iem, który czeka po prostu na rogue'owy set. No i dostajesz w sumie taki elementowy set, nie? No to chyba już w tym momencie takie trochę to jest To z kolei na concept arcie mi się bardzo, bardziej podobało. No. Ale znowu, bo kolor <laughs> jest też inny, nie? To znowu kolory, znowu to jest żółty kolor. Pewnie o wiele fajniej to już będzie wyglądać właśnie jakimś takim. To by z kolei wyglądało lepiej na jakimś takim, tym takim mrocznym niebieskim, mi się wydaje, nie? No dobra, no. No i też patrzę, że na przykład szamana jest pokazany na dwarfie, inaczej nie wygląda na wyższych rasach. Tak. To też mi się wydaje jest kwestia właśnie z tymi paladynami. Na innym modelu innej rasy to by zdecydowanie, na Draeneju na przykład to. To by pewnie zajebiście na Draeneju wyglądało. W ogóle jak teraz sobie o tym pomyślałem, ten set bardzo fajnie na Draeneju może wyglądać. No. No i tak to jest. Czekajcie, ale to mamy wszystkie. Nie, to nie są wszystkie klasy. Kogo brakuje? Kogo nie dali? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No nie mamy Evokera. Loka nie ma. A, Warlocka nie ma. Okej, Warlocka nie ma. No, Warlocka, no ciekawe. I Druida nie ma. O, dobra. No i to by się chyba zgadzało. Cześć, z Evokerem ile jest klas w grze? 15 czy 14? DH był. DH był tutaj. Ale jeszcze raz, ja się spodziewałem, że to będzie gorsze, bo ludzie strasznie jadą te sety. O, powiem w ten sposób. Mi się te sety podobają, generalnie rzecz biorąc, jakby wszystko jakby biorąc pod uwagę, mi się te sety podobają bardziej niż te z Zereth Mortis. Tylko znowu, tak naprawdę to się sprowadza do tego, że mi się bardziej chyba po prostu podoba ten klimat, ten elementowy, niż ten Zereth Mortisowy, nie? Ale znowu zależy od klas, bo na przykład na Zereth Mortisowy fajnie się wpasowywało pod Paladyna i tak dalej. I my znowu wracamy do tego samego problemu, nie? Naprawdę uważam, że Blizzard powinien rozważyć jakby trzymanie się kolorystyczne, jakby nie rajdu, tylko właśnie tylko klasy. I moim zdaniem to by bardzo fajnie rozwiązało wiele jakby kwestii. Ale winner to jest Priest. <laughs> Priest jest winner. Ja pierdzielę, jaki ten set jest świetny. God damn it, jeden z najlepszych setów Priesta, ale to jest kurde dobre.
God damn, jakie to zajebiste, no nie mogę. Ale to dobrze wygląda. Naprawdę, Jezus Maria. Świetny, świetny, absolutnie kurde świetny. Ciekaw jest, wiecie, to pewnie ma jeszcze jakąś taką w ogóle animację, nie? Te runy tam, czy jak to nazwać, te wzorki tam na tej kiecce, czy na tych shoulderach, to pewnie jeszcze jakoś tak świeci, jak tatuaże Nightborna, czy coś, nie? God damn it, nice. No jak zrobić znajdziesz na to również końcu na dobre zmiany. No wiadomo, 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 chociaż po prostu wydawało mi się, że na te sety jest bardzo jakby takie, że naprawdę tam najgorsze, jakie od lat widzieliśmy, coś tam. Nie przesadzałbym, nie przesadzałbym. Nie przesadzałbym. Mi się, nie wiem, mi się wydaje, że są całkiem spoko, a niektóre są bardzo fajne. I nie ma ani jednego, który bym powiedział, że jest jakiś tragiczny. No ale, no wiadomo, to jest preferencja. Set do loka. Fajny. Fajny. Nie, fajny, fajny, naprawdę fajny. Myślę, że czerwona, bo tam chyba będzie czerwona wariacja kolorystyczna. Myślę, że ona będzie bardzo fajna. Nie, no to fajny warlockowy. Dobra, co tu jeszcze? Evoker. A, że set Evokera! O kurde, dobra. Tylko... Okej. Nie no, fajny, fajny. Ale to nadal mi się to kojarzy z tym takim, z tym warriorowym setem z Dragon Soula. Dragon Plate to się chyba nazywało, czy jakoś tak. Nadal mam takie skojarzenie z tym. Okej, fajny. No i tak, no i to faktycznie jakby teraz do mnie doszło, że to przecież będzie noszone w tym wizor, tej humanoidalnej formie, nie? Fajne. Nie no, fajne, fajne, nie powiem, że nie. Bardzo nawet w sumie fajne. I to jest też ta czerwona, nie? Wariacja. I jeszcze druid. O, to zobaczmy też druida. No fajne, fajne są te takie efekty, co są na shoulderach i na hełmie. Czy nie, no w sumie jest okej, no. Jest okej. Nie powiedziałbym, że jest jakiś brzydki. Ale co on tutaj tworzy? Całość. No to jest całość druida. Nie, fajne. No znowu, no, kolorystycznie nie pasuje za bardzo. No jest okej, no. No. Ten hełm może by mógł być, może ta maska mogłaby być może troszkę inna. No ale cała reszta to powiedzmy. No ale znowu równie dobrze można byłoby pomyśleć, że to jest set szamana, nie? Jakby równie dobrze to tak by można było jakby pomyśleć, nie? Więc to cały czas wpisuję to, co mówiliśmy. No okej, dobra.